Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan, a tu jest mój obraz. O, taki duży obraz. Yy, ma tytuł Wawelski Smok i Zamek. Wawelski Smok i Zamek. Właśnie tutaj właśnie widać. I zamek wawelski, i smoka wawelskiego, i Wisłę, zakole Wisły, no i oczywiście stateczki, żaglówki na Wiśle i ptaki, łabędzie, tak więc, że taki obraz jest. O, tak wygląda z bliska. I jeszcze bardziej z bliska. O, tak wygląda. Bardzo z bliska. O, tak wygląda całkiem z bliska. I tutaj, o, całkiem z bliska. Tutaj jest właśnie smok. Tu jest smok wawelski. Tutaj są właśnie żaglówki, stateczki. No i oczywiście jakieś takie ptaki latające i łabędzie, i ptaki, takie mewy, albo bitwy, jak to woli. No i tutaj właśnie zamek wawelski i słońce świeci nad zamkiem i taki obraz jest. I tutaj wieże właśnie, wieże katedralne, katedry wawelskiej wieże. I tutaj zabudowania, mury obronne, no i smok. Smok ziejący ogniem. Tu jest smok ziejący ogniem, no a tutaj właśnie stateczki i żaglówki. Także tak wygląda obraz. Tak wygląda ten obraz właśnie. Tak wygląda ten obraz. Jest wielkości na płótnie. Jest namalowany na płótnie farbami akrylowymi i jest wielkości pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Czyli tutaj z dołu do góry jest pięćdziesiąt centymetrów, a w, od tej do tej strony jest siedemdziesiąt centymetrów. pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. No i rok namalowania dwa tysiące dwudziesty piąty. Autor ja, Gracjan Roztocki. No i właśnie tytuł Wawelski Smok i Zamek. Tak więc, że taki obraz super fajny, no i kapitalny.
Tak więc, że taki obraz fajny tutaj właśnie mam. Tak więc, że jeszcze raz spojrzenie z bliska. O, jeszcze raz spojrzenie z bliska na zamek i na Wisłę i na smoka wawelskiego. Jeszcze raz spojrzenie. No i dziękuję za oglądnięcie tego mojego obrazu. Dziękuję i polecam. I na razie. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć.